Witam serdecznie y, firmę Agrostok. Y, Mam dla Was propozycję współpracy ze mną, y, bo u siebie przerobiłem tutaj wajchę odbioru mocy, wałkę odbioru mocy. Nie wiem, jak to pokazać, o tako. Przedłużyłem sobie ją, nie trzeba się teraz nachylać, tylko proszę bardzo, siedzimy prosto, sprzęgło. Nic tu o siebie nie wadzi. Załączony wałek, rozłączony. Załączony, rozłączony. Naprawdę leciutko chodzi. Wszystko tak jak trzeba. U mnie troszkę się poślu- poluzowała śruba, bo no bo dużo się tego używa, tak to się poluzowała i się, jak się nie dokręciło do końca. No i teraz ciut lata, ale sobie zaraz to dokręcę i będzie wszystko git. Yy, jest to zwykła wajcha, tak, no nie trzeba się teraz tak nachylać. Zwykle jak się w Belarusach e, pracowało, to prawda, że trzeba było się nachylić, cisnąć sprzęgło, nachylić się i się tu siłować z tą wajchą i raz wejdzie, a raz nie wejdzie. A teraz proszę bardzo, jest przedłużona, jeszcze sobie ją wykrzywiłem, bo jak była prosto, to trochę chyciła mi, yy, przeszkadzała mi tu na nogę, tak, i nie było jak wcisnąć sprzęgła. Teraz proszę bardzo, jest wszystko wygodnie, można jeszcze bardziej to wy, ten. I proszę bardzo, cyk, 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 cyk. U mnie blacha tam przeszkadza, kawałeczek takiej blaszki tu wystaje, bo sobie tą blachę teraz założyłem. I dlatego tak stuka, ale tak to nie będzie to stukać, gdy jest to wszystko kompletowane i jest wszystko w porządku, tak. Yy, bardzo lekko wchodzi ten wałek, wszystko ładnie pracuje, także naprawdę jest gitarowo. Zaraz wyjdę, pokażę, jak to wygląda jeszcze z zewnątrz. Jest to koło siedzenia, wszystko wygodnie, wszystko pod ręką. O tak to wygląda. Proszę bardzo, troszeczkę tam słabiej widać. A mój Belarus sprawuje się bardzo dobrze i bardzo jestem z niego zadowolony. Tutaj kierownica wasza też się bardzo dobrze spisuje, także bardzo dziękuję. I wszystko pasuje, tak? Wszystko pasuje, tylko był problem, żeby ściągnąć starą i tyle. No, yy, pedał gazu też sobie tutaj przerobiłem. Tylko trzeba było odciąć kawałek pedału hamulca jednego. I teraz już wszystko działa. No bardzo ładnie wszystko się sprawuje. A ta wajcha to naprawdę mi tak robotę ułatwiła, że naprawdę polecam wszystkim. No, cyk, załączona, rozłączona, prosta.
Pozdrawiam serdecznie. I jeśli ktoś będzie zainteresowany współpracą ze mną, no to zapraszam. Zapraszam, bo naprawdę no, duże ułatwienie tak w robocie. I nie trzeba się nachylać, nie trzeba się tam denerwować, że coś wchodzi, nie wchodzi. Wszystko, o to jest mm, zwykły taki jakby pręt, tak, e, skontrowany na dole dwoma śrubami, nakrętkami i tyle. A i jeszcze tam sobie dałem takie gumowe pod te podkładki z kranu i tyle. I teraz nic, nic się już nie odkręca tak bardzo, jest wszystko tak jak trzeba. Nic o siebie nie wadzi. E, wajcha leciutko chodzi, o proszę bardzo. O. No, także zapraszam. Zapraszam do współpracy. Proszę ee, dzwonić na numer, który jest podany. No. I wszystko będzie gitarowo. Dobra, pozdrawiam serdecznie. Na razie.